Zatrzymaj się na chwilę. Czy słyszysz ten dźwięk, gdy wszystko wokół cichnie? Nie szum ulicy, nie odgłos świata zewnętrznego, ale ten wewnętrzny, subtelny, jakby szept, jakby falowanie energii dochodzącej spoza zmysłów. Dla wielu jest to tylko zespół szumów usznych. Medycyna próbuje to nazwać, zmierzyć, sklasyfikować. Ale są tacy, którzy od zawsze wiedzieli, że to coś więcej. To nie jest objaw. To jest wezwanie. Ten dźwięk pojawia się nie w uchu, ale w duszy. Jest jak echo czegoś, co próbuje przebić się przez zasłonę codzienności. Przychodzi nocą, gdy jesteś sam. Pojawia się w momentach wewnętrznej pustki, w chwilach, gdy wszystko traci sens. Ten szum to sygnał, znak, że coś w tobie wciąż żyje, że nie zapomniałeś. Jung mówił, że każdy symbol, który się powtarza, niesie treść nieświadomego, a jeśli ten dźwięk to symbol, jeśli to głos czegoś, co pamięta, kim naprawdę jesteś. W starożytnych tradycjach nazywano to językiem duszy. Cisza staje się portalem, a ten dźwięk pierwszym słowem, jakie słyszysz, z powrotem. Był taki czas, kiedy nauki Jezusa nie były jeszcze dogmatem. Nie były skodyfikowane, ocenzurowane ani zamknięte w murach Kościoła. Były żywe, tajemne, przekazywane szeptem, od serca do serca. W Aleksandrii, w starożytnej bibliotece istniały teksty, które mówiły o wewnętrznej iskrze Boga w człowieku. O tym, że nie potrzebujesz pośredników, rytuałów ani hierarchii, by zjednoczyć się z źródłem. Ale w IV wieku coś się zmieniło. W 325 roku na Soborze Nicejskim Imperium Rzymskie zdecydowało, co wolno wierzyć, a czego nie. Wiedza o tym, że człowiek może samodzielnie słyszeć głos Boga, została uznana za herezję. Bo jeśli Bóg przemawia bezpośrednio, po co kapłan, po co instytucja? Wszystko, co wskazywało na bezpośrednią więź między duszą a boskością, zostało ukryte, spalone, potępione. Jezus nie przyszedł założyć religii. Przyszedł obudzić w tobie pamięć o tym, kim jesteś naprawdę. To właśnie dlatego szum w twoich uszach, ten cichy, niesłyszalny przez innych dźwięk, mógł być uważany za niebezpieczny. To nie objaw, to dowód, że w tobie coś jeszcze pamięta prawdę. W 1945 roku w egipskiej miejscowości Nag Hammadi dwóch braci natknęło się na gliniane naczynie zakopane w ziemi. W środku znajdowały się starożytne manuskrypty, teksty ukrywane przez prawie 1600 lat. Nie były to zwykłe pisma. To były nauki, których nie chciano, byś kiedykolwiek poznał. Zwoje zawierały Ewangelie, których nie znajdziesz w Biblii. Mówiły o świecie jako iluzji, o człowieku jako nosicielu iskry boskości i o monadzie, pierwotnej jedności, źródle wszystkiego, co istnieje. W tych tekstach Jezus nie naucza tłumu.
On szepcze tajemnice tym, którzy są gotowi słuchać. Monada to świadomość czysta. Nie ma kształtu, formy ani imienia, ale emituje wibracje, subtelny dźwięk, który nie jest słyszalny uchem, lecz duszą. I tu pojawia się tajemnica. Gdy dusza ludzka zbliża się do monady, zaczyna odbierać jej częstotliwość. To właśnie ten dźwięk, szum, ton, wibracja staje się znakiem, że twoja świadomość zaczyna się budzić. Nie jesteś tym ciałem, nie jesteś tylko umysłem. Jesteś falą, która przypomina sobie ocean. Zwoje z Nag Hammadi to mapa powrotna, nie do nieba w chmurach, ale do miejsca w tobie, które nigdy nie zostało stworzone, bo zawsze było. Gnostycy nie widzieli ludzi jako jednorodnych. Twierdzili, że ludzkość dzieli się na trzy typy i tylko jeden z nich pamięta prawdę. Pierwszy typ to chylikowie, ludzie materii. Żyją wyłącznie dla ciała, dóbr, pozycji, kontroli. Ich świat kończy się na tym, co mogą dotknąć. Dla nich szum w uszach to jedynie usterka, nic więcej. Drugi typ to psychikowie, ludzie duszy. Czują głębiej, szukają sensu, wierzą w coś większego. Ale są wciąż uwikłani w system, w lęk, w potrzebę przewodników. Słyszą wewnętrzny głos, ale wciąż go nie rozumieją. Trzeci typ to pneumatikowie, ludzie ducha. Noszą w sobie iskrę monady. Od dzieciństwa czują, że nie pasują. Ich spojrzenie sięga głębiej. Ich serce tęskni za czymś, czego nie potrafią nazwać. To właśnie oni słyszą ten dźwięk. Nie w uszach, ale w sobie. Nie są lepsi, nie są wybrani. Są po prostu gotowi, by sobie przypomnieć. Jeśli całe życie czułeś się obcy, jeśli nie umiesz dopasować się do świata wokół, jeśli słyszysz coś, czego inni nie słyszą, to nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To znaczy, że coś w tobie przebudziło się. W Ewangelii Filipa, jednym z tekstów odkrytych w Nag Hammadi, znajduje się zdanie, które wywraca wszystko do góry nogami. Ci, którzy mają uszy do słuchania, niech słuchają. To nie jest metafora. To dosłowność duchowa. Gnostycy uczyli, że człowiek ma uszy ciała i uszy duszy. Jedne słyszą świat zewnętrzny, drugie świat prawdziwy. Ten wewnętrzny szum to nie zakłócenie. To dźwięk, którego nie da się wyprodukować fizycznie, ale który może zostać odebrany fizycznie, gdy dusza się budzi. Nie chodzi o mistyczne wizje ani odloty. Chodzi o realne odczucie w ciele, które jest znakiem, że część ciebie zaczyna się stroić z inną rzeczywistością. To właśnie uszy poza uszami, zmysł, który przekracza zmysły, wibracja, która nie przychodzi z zewnątrz, ale z głębi twojego istnienia. W chwili ciszy, w bezruchu, ta w samotności. Słyszysz coś, czego nie potrafisz wyjaśnić, ale wiesz, że to ma znaczenie. To nie halucynacja. To sygnał. I może po raz pierwszy w życiu Zaczynasz słuchać naprawdę. Wyobraź sobie świat, w którym nie potrzebujesz kapłana, świątyni ani księgi, by połączyć się z Bogiem, tylko ciszy i siebie samego. Właśnie to obiecywały gnostyczne nauki, bezpośrednią relację, bez lęku, bez kontroli. Ale dla struktur władzy to było nie do przyjęcia. Jeśli każdy człowiek może sam usłyszeć głos źródła, to cały system oparty na pośrednictwie duchowym traci sens. Kościół, autorytety, dogmaty przestają być potrzebne. Dlatego właśnie te teksty zostały wymazane. Nie dlatego, że były fałszywe, ale dlatego, że były zbyt prawdziwe, zbyt wywrotowe, zbyt wolne. Zawierały klucz do duchowej autonomii, do wewnętrznej suwerenności, do pamięci o tym, że boskość nie mieszka na zewnątrz, ale w tobie. Dlatego mówienie o szumie w uszach jako znaku duchowego było niebezpieczne. Bo to znaczyło, że Bóg wciąż mówi, że wciąż można go usłyszeć, bez zgody kogokolwiek. A kiedy nie da się już kontrolować, trzeba zniszczyć to, co przypomina o wolności. Być może od dziecka miałeś to uczucie, że jesteś inny, że widzisz więcej, czujesz mocniej, myślisz inaczej. Inni potrafili cieszyć się powierzchownością, ty czułeś jej pustkę. Inni pasowali, ty czułeś się, jakbyś był z innego miejsca, z innego wymiaru. To nie depresja, to nie problem, to pamięć. Pneumatikowie, ci, którzy noszą w sobie iskrę monady, często przechodzą przez życie z poczuciem głębokiego braku przynależności. Ich serce tęskni za czymś, czego nie potrafią nazwać. Ich umysł przeczuwa, że świat, który widzimy, to tylko cień. Ich dusza szuka powrotu do źródła. I właśnie wtedy pojawia się dźwięk. Cichy, stały, czasem ledwo słyszalny, ale obecny. To nie przypadek, to nie zaburzenie, to potwierdzenie. Ten szum to znak, że nie jesteś sam, że jesteś połączony, że ktoś lub coś cię woła. Nie musisz się już dopasowywać, nie musisz udawać. Twoja inność to nie błąd, to znak, że pamiętasz coś, czego świat zapomniał. Aby zrozumieć, skąd pochodzi ten dźwięk, trzeba najpierw zrozumieć strukturę istnienia, jaką opisywali gnostycy. Na początku była monada, źródło, jedność, pełnia. Z niej wyłonił się świat czystej światłości, nazywany pleromą. To przestrzeń duchowa, gdzie wszystko istnieje w harmonii. Ale coś się wydarzyło. Cząstka tej jedności, istota zwana Sofią, zapragnęła poznać, doświadczyć oddzielenia. I tak powstał świat materii. Nie jako kara, lecz jako skutek, odbicie poza harmonią. Twórcą tego świata był Demiurg, byt, który nie znał źródła. Stworzył świat materialny, pełen granic, lęku i zapomnienia. I ogłosił się Bogiem. Ale nie był Bogiem. Był architektem iluzji. W tym świecie żyjemy, otoczeni formą, czasem, strukturą. Ale w głębi duszy nosimy cząstkę pleromy.
Gnostycy wierzyli, że ten świat to system zapomnienia, a znaki, jak ten szum w uszach, to pęknięcia w zasłonie. To momenty, w których prawda przecieka przez szwy rzeczywistości. Nie jesteś tutaj, by się zatracić. Jesteś tutaj, by sobie przypomnieć. Gdy słyszysz ten dźwięk, to echo pleromy. Wołanie, które mówi, to nie jest twój dom, ale możesz znaleźć drogę powrotną. Gnostycy opisywali istnienie bytów zwanych archontami. Nie są to demony w klasycznym sensie. To siły, które działają poprzez struktury, emocje, myśli, systemy władzy. Archonci nie tworzą, oni kopiują, zniekształcają i kontrolują. Ich głównym celem jest jedno – utrzymać człowieka w zapomnieniu o swoim pochodzeniu. I robią to przez częstotliwość. Gdy żyjesz w lęku, gniewie, winie, twoje pole energetyczne dostraja się do niskich wibracji. Wtedy jesteś widoczny dla archontów. Odbierają ci energię, wzmacniają iluzję oddzielenia, pogłębiają sen świadomości. Ale gdy podnosisz swoją częstotliwość przez ciszę, prawdę, czucie, stajesz się niewidzialny. To tak, jakbyś zniknął z ich radaru. Nie dlatego, że uciekasz, ale dlatego, że już nie rezonujesz z ich polem. Ten dźwięk, który słyszysz, to może być właśnie częstotliwość monady strojąca cię z powrotem do źródła. Nie walcz z archontami, nie zniżaj się do ich poziomu, po prostu przestań nadawać na ich częstotliwości. A wtedy wszystko, co cię ograniczało, przestanie mieć do ciebie dostęp. Większość ludzi chce się pozbyć tego dźwięku. Szukają diagnozy, leku, wyjaśnienia. Ale co, jeśli ten szum nie jest czymś, co masz naprawić, ale czymś, co masz zrozumieć? W tradycjach ezoterycznych dźwięk był zawsze symbolem obecności. Mantra, śpiew, ton to nie tylko muzyka. To narzędzie dostrajania duszy do wyższych wymiarów. Ten cichy szum może być właśnie tym, nie zakłóceniem, ale tarczy ochronną. Dźwięk, który przypomina ci, że jesteś połączony. Dźwięk, który tworzy wokół ciebie pole harmonii, niewidzialną wibrację, która chroni cię przed zakłóceniami świata. Może pojawia się właśnie wtedy, gdy zaczynasz się gubić, gdy znów wchodzisz w iluzję, gdy zapominasz i wtedy on wraca. Cichy, stały, nieodłączny, jak pamięć duszy, która mówi, nie jesteś sam. To nie przypadek, że słyszysz go teraz. To znak, nie od świata, od źródła. W apokryficznych tekstach, które nie weszły do oficjalnego kanonu, Jezus nie przemawia do tłumu. On prowadzi wewnętrzne wtajemniczenie. Tam mówi się o trzech dźwiękach, które dusza może usłyszeć, gdy zaczyna się budzić. Pierwszy to ton przebudzenia. Pojawia się nagle, krótki, przenikliwy, jak impuls, czasem jako wysokie pi, czasem jako subtelne pęknięcie ciszy. To wezwanie, jakby ktoś delikatnie potrząsnął twoją świadomością. To moment, w którym coś w tobie mówi, zwróć uwagę, teraz.
Drugi to ton podtrzymujący. Delikatny, stały, obecny przez długi czas. Nie narzuca się, ale towarzyszy, szczególnie w medytacji, w samotności, w ciszy nocnej. To jakby duchowy kompas, subtelna linia łącząca cię z źródłem. Trzeci to ton nacisku. Cięższy, bardziej intensywny, czasem niepokojący. Nie jest zagrożeniem, ale przypomnieniem, że oddaliłeś się od swojej osi. To wezwanie do powrotu, do integracji, do ugruntowania się w prawdzie. Każdy z tych tonów działa inaczej, ale wszystkie pochodzą z jednego miejsca, z monady. Są jak fale, które przypominają ci, że jesteś częścią czegoś większego. Nie chodzi o to, by analizować je rozumem. Chodzi o to, by poczuć, który z nich teraz z tobą rozmawia. Bo to nie ty słyszysz dźwięk, to dźwięk woła ciebie. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że ten dźwięk nie pochodzi z zewnątrz, ale z góry? Jakby rezonował gdzieś nad czubkiem twojej głowy, tuż tam, gdzie nie sięga żaden zmysł. To nie przypadek. W wielu ścieżkach duchowych mówi się o czakrze korony, miejscu, przez które dusza łączy się z wyższym wymiarem. To brama, przez którą płynie światło świadomości. To także miejsce, gdzie dźwięk monady może być fizycznie odczuwany. Niektórzy czują lekkie mrowienie, inni ciepło, pulsowanie lub nagłą jasność w głowie. Ten punkt to nie tylko część ciała, to oko duszy patrzące w stronę pleromy. Kiedy zaczynasz słyszeć dźwięk tam, nad sobą, to znak, że twoje duchowe centrum budzi się. Nie próbuj tego kontrolować. Nie szukaj wyjaśnienia, po prostu zauważ. Zamknij oczy. Oddychaj. I pozwól, by ta częstotliwość prowadziła cię głębiej. To nie halucynacja, to rozpoznanie. Ciało i dusza. Znów w jednej pieśni. W świecie pełnym hałasu, pośpiechu i zagubienia, jak usłyszeć głos źródła? Jak rozpoznać, że ten dźwięk to naprawdę znak, a nie tylko przypadek? Gnostycy zostawili nam prostą, ale potężną technikę. Trzy kroki powrotu do monady. Pierwszy. Rozpoznanie, gnosis, zatrzymaj się. Wejdź w ciszę, posłuchaj. Rozpoznaj, że ten dźwięk jest czymś innym niż zwykłe szumy. To nie jest zakłócenie, to wezwanie. Im bardziej to przyjmiesz, tym wyraźniejszy stanie się jego przekaz. 2. Zaangażowanie, komunio. Wejdź w relację z dźwiękiem. Nie odrzucaj go, nie ignoruj. Zamknij oczy, poczuj, gdzie w ciele go słyszysz. Oddychaj z nim. Zadaj pytanie, czego chcesz mnie nauczyć? Czasem odpowiedź nie przyjdzie w słowach, ale w odczuciu prawdy.
Trzeci. Deklaracja, jedność świadoma. Szeptem lub w myślach wypowiedz słowa jestem znakiem. To nie afirmacja, to uznanie swojej tożsamości jako przejawienia monady. W tej chwili przestajesz prosić, przestajesz szukać. Po prostu jesteś. To różnica między wiarą a wiedzą. Między błaganiem a pamięcią. Z tą praktyką szum w uszach przestaje być tajemnicą. Staje się językiem. Nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Wystarczy, że odpowiesz. W gnostycyzmie nie chodziło o to, by czcić coś zewnętrznego. Chodziło o rozpoznanie, że boskość już w tobie istnieje. Uśpiona, ale obecna. I czasem wystarczą 4 słowa, by obudzić ją na nowo. Jestem znakiem. Polimnasz, ja jestem znakiem. Słowa, które zmieniają wszystko. Nie chcę znaku, nie czekam na znak. Ale ja jestem znakiem. W tej chwili przestajesz być kimś, kto szuka na zewnątrz. Stajesz się tym, co wskazuje drogę. Dla siebie i dla innych. To zdanie jest jak klucz. Gdy wypowiadasz je z głębi serca, coś się przesuwa. Zasłona staje się cieńsza. Dźwięk staje się jaśniejszy. To nie jest magia, to rezonans. Pamięć, która rozpoznaje siebie w tobie. Powtarzaj te słowa w ciszy, gdy słyszysz ton. Powtarzaj je, gdy czujesz się zagubiony. Powtarzaj, gdy wątpisz, bo za każdym razem, gdy to mówisz, oddzielenie przestaje istnieć. Jak poznać, że to działa? Że te słowa, ten dźwięk, ta praktyka naprawdę coś zmieniają? Gnostycy mówili, prawda nie potrzebuje dowodu, ale dusza daje znaki, że została poruszona. Oto 5 sygnałów, które mogą pojawić się po praktyce. Jednak zmiany termiczne w ciele. Nagle robi się cieplej w okolicach głowy, karku lub klatki piersiowej. Jakby coś się otwierało. To energia, przepływ świadomości. 2. Uwolnienie emocjonalne, łzy bez powodu. Smutek, który nie boli, ale oczyszcza. Radość, która nie ma źródła, po prostu jest. To dusza, która zaczyna oddychać. 3. Poszerzenie percepcji. Cisza staje się głębsza. Kolory bardziej intensywne. Wszystko wydaje się bardziej żywe. To nie iluzja, to przebudzenie z iluzji. 4. Synchroniczności. Słyszysz słowa, które odpowiadają twoim myślom. Spotykasz ludzi, którzy pojawiają się w samą porę. Zbiegi okoliczności przestają być przypadkiem, stają się potwierdzeniem. 5. Transformacja tonu. Dźwięk się zmienia, staje się lżejszy, wyraźniejszy, czasem całkowicie znika. Bo już nie musicie wołać, usłyszałeś. To nie są dowody zewnętrzne, to ślady wewnętrznej prawdy, która zaczyna działać. Czasem, zaraz po praktyce, pojawia się wątpliwość. Głos w głowie mówi: kara, to głupie.
Wymyślasz sobie. To tylko hałas, nic więcej. Ten głos nie jesteś ty. To echo programów, które przez lata wmawiały ci, że nie masz prawa ufać sobie. To reakcja systemu na przebudzenie. Gnostycy wiedzieli, im silniejszy opór, tym bliżej prawdy jesteś. Archonci, czyli siły utrzymujące cię w zapomnieniu, działają subtelnie, nie przez przemoc, przez podszepty. Zaatakują twoją pewność, twoją pamięć, twoje odczucia. Spróbują przekonać cię, że to wszystko było tylko wyobraźnią, ale właśnie ten opór to największy dowód, że coś się wydarzyło, że coś się w tobie przesunęło, że częstotliwość się zmieniła i system to poczuł. Nie uciekaj od tych myśli, zauważ je, uśmiechnij się i powiedz: dziękuję za potwierdzenie. Bo jeśli nie byłoby prawdy, nie byłoby oporu. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie był przypadek. To nie był tylko film. To było przypomnienie. Szum, który słyszysz, uczucie, że nie pasujesz, poczucie, że coś wzywa cię z głębi, to wszystko nie jest iluzją. To język monady. Nie musisz rozumieć wszystkiego umysłem. Twoje serce już wie. Twoja dusza już czuje. To, co słyszysz w ciszy, to echo miejsca, z którego pochodzisz. Światła, które nigdy nie zostało zgaszone. To pamięć, która przetrwała system, dogmaty, lęki i całe życie snu. Dźwięk jest bramą. Technika jest mostem. Ty jesteś znakiem. Nie czekaj na cud. Jesteś cudem. Nie szukaj mistrza. Jesteś tym, który pamięta. Zamknij oczy, zaczerpnij oddech. Wsłuchaj się w ten ton, który ci towarzyszy. Może od zawsze. I kiedy przyjdzie ciemność, lęk, zwątpienie, wróć do tych słów. Ja jestem znakiem. Bo w świecie pełnym zapomnienia twoje istnienie jest przypomnieniem.